Cieszę się bardzo, że finalizujemy pracę nad muralem niepodległościowym z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości. Takie dzieło od dziś zdobi nasze miasto w centralnym punkcie miasta przy ulicy Klasztornej, na obiekcie, gdzie mieści się między innymi powiatowa stacja Sanepidu, czy też biuro regionu Pradziad. Taki mural, myślę, jest ciekawą ozdobą, niosącą ze sobą duży ładunek wartości historycznej i edukacyjnej dla młodzieży. Historia tego muralu jest taka, że od dłuższego czasu wspólnie z panem radnym Kwiatkowskim zastanawialiśmy się, jak nadać nowy wymiar temu obiektowi, gdzie przed laty mieściła się ubecka katownia. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przesłuchiwani byli tam przedstawiciele tak zwanych żołnierzy niezłomnych, osoby, które niechętnie przyjmowały na obszarach Polski nową władzę ludową. Te upamiętnienie było, uważam, przez społeczeństwo oczekiwane. Myślę, że nie kończymy na tym. Jest kolejna inicjatywa, żeby umieścić w obiekcie tablicę pamiątkową mówiącą o tych przykrych historycznie czasach. Natomiast sam mural nawiązuje do historii żołnierza polskiego. Ten żołnierz niejednokrotnie wywodzący się z terenów ziemi prudnickiej, czy też osiedlony po drugiej wojnie światowej na tym terenie, wiązał z nią swój los, a uczestniczył w walkach na różnych frontach całego świata i do dziś nasi żołnierze walczą i czasami nawet giną na misjach pokojowych, które mają miejsce czy w Iraku, czy w Afganistanie. Stąd liczne postaci żołnierzy, także nawiązujące do, do marszałka Piłsudskiego i jego legionów. Są tam i ułani z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, są powstańcy śląscy, są również osoby, które służyły w Armii Ludowego Wojska Polskiego, bo ich krew przelana za ojczyznę jest równie cenna dla naszych mieszkańców. Myślę, że dobrze, że taki mural powstał. Cieszę się bardzo z zaangażowania pana Rostkowińskiego i jego ekipy z Gdańska. Myślę, że to jest najwyższy poziom artystyczny, jaki na, na terenie naszego kraju jest dostępny i cieszę się również z faktu bardzo dobrego przyjęcia twórcy i jego ekipy przez mieszkańców Prudnika, gdzie między innymi Wojtek Bandurowski otoczył ich opieką. Wiemy o zaangażowaniu innych osób, na przykład przeor klasztoru Bonifratrów dostarczał im bezpłatnie obiady. Także myślę, że tutaj społeczeństwo Prudnika też stanęło na wysokości zadania, co mnie bardzo cieszy.
No, w związku z tym, że temat jest szeroko pojęty Rocznicy odzyskania niepodległości, którą obchodzimy od zeszłego roku, ale wiadomo, że ta niepodległość nasza trwa nie tylko przez osiemnasty rok, ale właściwie do, do Traktatu Ryskiego, więc jak gdyby temat niepodległości jest bardzo aktualny przez jeszcze kilka lat, tej setnej rocznicy. Mamy taki właściwie retrospektywę no, pewnych wojsk, prawda? Mamy legionistów, ułanów Beliny Prażmowskiego, mamy powstańców śląskich, co z punktu widzenia w ogóle Śląska jest bardzo istotne, w związku z tym oni są tutaj chyba nadrzędną w ogóle formą na tym muralu, a jednocześnie też mamy żołnierza z, z, spod Monte Cassino, z Armii Andersa, trzeciej Karpackiej, mamy też Ludowe Wojsko Polskie, które uczestniczyło w wyzwoleniu tutaj tych, tych ziemi, też nie sposób ich nie pominąć, czołgista i saper, który tam funkcjonuje. I też mamy współczesnych żołnierzy. Wszyscy wiedzą, że pan pułkownik Kaliciak jest z Prudnika i bardzo dobrze dowodził swoimi żołnierzami w bitwie pod Karwalą. Pracujemy tutaj w, właściwie w pięć osób. Pozwolę sobie przy okazji tego nagrania wymienić mój zespół. W związku z tym przedstawiam Sylwię Piwowar, Kasię Sykus, Dominikę Wesołowską, Tomka Chodkowskiego i w tym zespole robimy ten mural.